Halo, halo, witam Was serdecznie, moi drodzy, w nowym tygodniu, poniedziałek, lada moment święta. Mamy w tym momencie 22 grudnia, już zaczęła się zima, a za moimi plecami słońce. Piękny poranek, który w tym momencie obserwuję razem z Wami dzięki webkamera.pl w nie byle jakim miejscu, bo w Giżycku. Dlaczego w Giżycku? Dlatego, bo tam przez wiele dni występowały mgły, zamglenia i zachmurzenie. Teraz sytuacja zaczyna się zmieniać. A to dlatego, że dociera do nas już coraz chłodniejsze powietrze z północnego wschodu. Zmienia nam się cyrkulacja, blokuje nam się już w tym momencie Atlantyk. Zgniła pogoda powoli zaczyna odpuszczać, ale to jest właśnie świadkiem zmian. Północny wschód jest w tym momencie świadkiem zmian. Widzimy tutaj, jak coraz chłodniejsze powietrze z północy zaczyna spływać bardziej na wschód od naszych granic, ale w końcu to wszystko zostanie wepchnięte również do Polski. Temperatury nam spadną. We wtorek pojawią się słabe opady śniegu, najwięcej na południu, a później mróz. Tak, to będą mroźne święta i osobiście mogę wam powiedzieć, że nie takie mroźne, jak w tym słowie kiedyś się wspominało, że mroźne, ale biorąc pod uwagę poprzednie lata, kiedy mieliśmy deszcz w Wigilię, no to tym razem przynajmniej poczujemy niskie temperatury, a i na śnieg przyjdzie czas. Zapraszam do prognozy pogody już na święta. Koszulka pasowna, więc możemy jechać tematem. No i tutaj przede wszystkim zacznijmy właśnie od tej rzeczy związanej z napływem tego arktycznego powietrza. W pierwszej kolejności musimy przyjrzeć się sytuacji barycznej, jaka będzie właśnie w tych kolejnych godzinach. A więc jesteśmy na mapach WX Charts. Nas interesuje w tym momencie wtorek, czyli początek tego 23 grudnia. Mamy układ wysokiego ciśnienia. Ten układ wysokiego ciśnienia znajduje się tu właśnie w tym miejscu, gdzieś nad Norwegią, nad Szwecją. On zaczyna rozbudowywać się. Z drugiej strony mamy drugi układ wysokiego ciśnienia. Ten układ wysokiego ciśnienia znajduje się na wschód, przepraszam, na zachód daleko od naszych granic, od Europy i on jest bardzo istotny, bo on blokuje nam całkowicie Ocean Atlantycki. W ogóle nad Oceanem Atlantyckim jest zdecydowanie spokojniej, też się mu przyjrzymy. Daleko na północy natomiast mamy układ niżowy jeden, a drugi na południu. Co się tutaj dzieje w pogodzie? Ano, sprawdźmy. Przejdźmy sobie na temperatury na wysokości 850 hektopaskali i już tutaj widzimy właśnie Docierające z północy coraz chłodniejsze powietrze. Zobaczcie, <clears throat> cyrkulacja tego niżu, <clears throat> który znajduje się daleko na północy, ściąga nam arktyczne powietrze w kierunku Rosji. Tam temperatury są naprawdę niskie, tam mamy po prostu zimę. Ale wyż, który rozbudowywuje się na północ od Polski, która się tu w tym miejscu znajduje, powoduje, że to arktyczne powietrze zaczyna spływać też między innymi do Polski. Z drugiej jednak strony warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje na południu. Układy niskiego ciśnienia, które mamy w tym miejscu, powodują, że ciepłe powietrze jest daleko wypychane w kierunku Morza Czarnego. Z drugiej jednak strony część tego powietrza dociera nad Wyspy Brytyjskie. To jest bardzo istotne, ponieważ ten wyż po wschodniej stronie ściąga nam arktyczne powietrze, ale po zachodniej stronie z południa będzie transferował cieplejsze powietrze w kierunku Islandii, a później wepchnie bezpośrednio do Polski. O czym jeszcze oczywiście porozmawiamy, więc teraz przechodzimy bezpośrednio już do prognozy. A zacząć ją należy od wtorku. Dlaczego od wtorku? Ponieważ we wtorek nastąpi wymiana mas powietrza nad Polską. Z północy spłynie już chłodniejsze powietrze, pogoda się poprawi na północnym wschodzie, natomiast w Polsce centralnej, południowej pojawią się opady. Na początku opady deszczu ze śniegiem, potem śniegu. Ten śnieg będzie nam towarzyszył szczególnie na krańcach południowych przez praktycznie cały dzień wigilijny. I teraz tak, jeśli chodzi o temperatury, to tutaj sytuacja w Wigilię będzie wyglądała tak. Zacznijmy jeszcze od opadów, potem temperatury. Po 23, gdzie te opady śniegu w Polsce centralnej, południowej mogły występować, jeszcze będą występowały, będą te opady powoli zanikały. Północ, centrum i wschód z bezchmurnym niebem, czyli typowa sytuacja dla arktycznego powietrza. Powietrze suche, bez opadów, bardzo przejrzyste, ładna pogoda, prócz krańców południowych. W godzinach 16, 17, 18 na południu nadal gdzieniegdzie jeszcze słabiutkie opady śniegu, natomiast Polska centralna, północna praktycznie bezchmurne niebo. Ta sytuacja będzie utrzymywała się dalej. Jeśli chodzi o temperatury, no to tutaj są jeszcze drobne rozbieżności, ale już możemy powiedzieć, że w całym kraju praktycznie będą temperatury poniżej zera. Najchłodniej w Wigilię będzie na wschodzie i na południu minus 6, minus 8 stopni. Południe minus 6, minus 8. Zachód od minus 2 do minus 4, wybrzeże minus 1 stopień. Co do rozbieżności, to mam tutaj na myśli wyliczenia chociażby modeli innych troszeczkę. Tu mamy model Icon, który jest zbieżny z wyliczeniami, które Wam wcześniej przedstawiłem.
Jednak model ECMWF widzi, że te chłodne powietrze dotrze troszkę później nad Polskę południowo-wschodnią. I tutaj jeszcze około godziny 10, 11, 12 możemy mieć 0, minus 1, dopiero później te temperatury spadną. Jednak to jest mało istotne, ponieważ i tak, i tak w całym kraju wieczorem już będzie mocno, grubo poniżej zera. Wiatr powinien być słaby od 10 do 30 km na godzinę. Z racji rozbudowy wyżu ten wiatr będzie nam jeszcze tutaj słabł. Natomiast Sudety tutaj powieje mocniej do 60 bądź 70 km na godzinę. I teraz tak, jeśli chodzi o noc, to tutaj w nocy bezchmurne niebo praktycznie w całym kraju, prócz krańców południowych, gdzie tego zachmurzenia będzie więcej. Bezchmurne niebo spowoduje, że temperatury spadną dosyć mocno i tutaj w okolicach Warszawy, Radomia, Lublina minus 10 do minus 11, więc przyznać należy, że te temperatury będą niskie. Inne modele numeryczne widzą troszeczkę wyższe temperatury, ale i tak, i tak minus 6, minus 8 do minus 10 w wielu miejscach kraju. Porywy wiatru nadal słabe od 10 do 20 km na godzinę. I przechodzimy już do dnia. W dzień 25 grudnia praktycznie w całym kraju albo bezchmurne niebo, albo bardzo mało zachmurzenia. Sytuacja zacznie zmieniać się wieczorem, kiedy to od północnego wschodu zacznie wchodzić strefa zachmurzenia. Ta strefa zachmurzenia nie będzie przynosiła opadów, jednak sama w sobie będzie przemieszczała się w kierunku Polski centralnej a południowej. To jest znak, że to ciepłe powietrze, które ten wyż zaciągnie z nad Oceanu Atlantyckiego, zacznie wpychać od północy w kierunku Polski. Temperatury 25 grudnia bardzo niskie nad ranem, nadal Polska południowo-wschodnia minus 9 do minus 10, potem temperatury będą wzrastać. W najcieplejszym momencie dnia minus 6, minus 8 na południu, minus 4 na północy, na wybrzeżu minus 1 stopień. Po południu i wieczorem znów spadki temperatur do minus 8, minus 9, minus 10 stopni, ale na wybrzeżu temperatury zaczną rosnąć. Porywy wiatru nie powinny być silne 25 w całym kraju od 10 do 30 km na godzinę. Przejdźmy do nocy z 25 na 26 grudnia. Zachmurzenie, o którym wspominałem, zacznie wędrować coraz bardziej w kierunku Polski centralnej, południowej, gdzieniegdzie na północnym wschodzie, szczególnie na Suwalszczyźnie, możliwe słabe opady śniegu, opady marznące.
Tutaj to nie będzie dużo opadów, raczej to będą malutkie ilości. Temperatury nad ranem nadal bardzo niskie, minus 8, minus 10 Polska południowo-wschodnia, południowo-zachodnia minus 8 do minus 9, Polska centralna minus 6 do minus 8, ale na wybrzeżu już od 0 do 2 stopni Celsjusza. Tamte temperatury zaczną wzrastać. Wzrośnie też wiatr na wybrzeżu do 30 bądź 40 km na godzinę. Przejdźmy znów z powrotem do Europy. Jesteśmy zatem z powrotem w Europie i przechodzimy do nowej daty, która nas w tym momencie tutaj interesuje, do 26. Co się będzie działo 26? 26 następują zmiany. Sprawdźmy sobie, porównajmy, co się zmienia. Niż na południu Europy przemieszcza się bardziej w kierunku Hiszpanii, Portugalii. Wyże troszeczkę zaczynają się od granic Polski jeszcze mocniej oddalać w kierunku Oceanu Atlantyckiego. Graczem tutaj większym staje się niż, który z północy zaczyna nurkować w kierunku Rosji. Ten, który Wam tutaj w tym momencie zaznaczyłem. Ta sytuacja między wyżem a niżem spowoduje, że zacznie do nas coraz bardziej docierać to cieplejsze powietrze, ta bańka tego cieplejszego powietrza 26, 27 zostanie wepchnięta do Polski. I to nie jest zła sprawa. Ja Wam zaraz powiem dlaczego, ale dalej będziemy to wyjaśniać. Zobaczcie, mamy arktyczne powietrze. To arktyczne powietrze jest tutaj cały czas ściągane tym niżem w kierunku chociażby Rosji, ale zostaje przez wyż znajdujący się na zachód od naszych granic, na północny zachód od naszych granic, ciepłe powietrze, o którym mówiłem na początku odcinka, wepchnięte między innymi do Polski od wybrzeża. To dlatego na wybrzeżu będzie 26 i 27 cieplej. Czy to jest źle? Moim osobistym zdaniem nie. Dlaczego? Dlatego, bo będziemy mieli napływ wilgotnego powietrza w środowisku cały czas bardzo bliskim arktycznemu powietrzu, a więc pojawią się jakieś być może większe opady śniegu i o tym porozmawiamy już w tym momencie. Wracamy do 26 grudnia. 26 grudnia to wędrówka chmur z północy w kierunku południowym i też po części południowo-wschodnim. Strefy opadowe, jeżeli jakieś będą, to raczej na krańcach południowo-wschodnich. Poza naszymi granicami na północnym zachodzie pojawią się mgły.
Temperatury zaczną nam wzrastać, szczególnie w Polsce północnej w godzinach popołudniowych od 1 do 3-4 stopni, w Zatoce Gdańskiej 8 stopni Celsjusza, podczas gdy Polska południowa nadal minus 2 do minus 4 stopni Celsjusza i święta zakończymy z wzrostem temperatur powyżej zera w Polsce północnej i z temperaturami poniżej zera w Polsce południowej. Porywy wiatru niezbyt silne, od 10 do 30 km na godzinę. O tym, co się będzie działo dalej, oczywiście w kolejnych naszych materiałach. Prognoza pogody już na kolejne dni Wigilii będą w wieczornych odcinkach, w których po prostu zajmujemy się prognozą już na 2-3 dni, więc raczej tu już nic wielkiego się nie wydarzy, więc moi drodzy, tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy czekaliście na takie święta, czy jednak bardziej śnieżne. Tak jak wspominałem, śniegu nam nie zabraknie, szczególnie po nowym roku, o czym też dzisiaj będę mówił. Zapraszam do subskrypcji kanału, do podbijania tego filmu. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć! Partnerami naszego kanału są ENDORFY, producent wysokiej jakości podzespołów komputerowych i wyposażenia dla streamerów, kamerasamochodowa.com, wyłączny dystrybutor wideorejestratorów premium marki Vantrue. Z naszym kodem kupisz wideorejestratory premium z dobrym rabatem. Kupując u naszych partnerów wspierasz rozwój kanału. Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.